Przez ostatnie tygodnie odpowiadałem na grupach facebookowych na różne pytania dotyczące KSeF. Wybrałem dla Was 10 najpopularniejszych, które regularnie się powtarzały. Pierwsze pytanie. Czy mogę ująć w kosztach faktury, której nie ma w KSeF? Dlaczego jej nie ma? Faktura może być od kontrahenta z zagranicy. Oni nie mają dostępu do KSeF, więc nie mogą nam wrzucić takiej faktury. Albo na przykład wystawiła nam fakturę firma, która nie ma jeszcze w 2026 obowiązku wrzucania tych faktur do KSeF. Na przykład są poniżej limitu 10 tysięcy złotych brutto miesięcznie i wtedy mogą nam po prostu przekazać zwykłego PDF-a. No i co w takim przypadku? Tutaj oczywiście odpowiedź jest twierdząca, niezależnie od tego, czy faktura jest w KSeF czy nie, my ją normalnie możemy zaksięgować i ująć w kosztach. Także tutaj pod tym kątem nie ma problemu. Pojawia się dużo pytań o to, czy faktury na osoby fizyczne, czy nie na firmy, muszą być dodawane do KSeF. I tutaj odpowiedź jest przecząca, nie muszą być, ale mogą. Także tak naprawdę decyzja należy od Was i od tego, z jakiego systemu korzystacie. Ale obowiązek dotyczy tylko wystawiania faktur na firmy, na osoby fizyczne jest pełna dowolność. Bardzo często pojawia się pytanie, co w przypadku, kiedy w naszym systemie KSeF pojawi się faktura, o której nic nie wiemy, na którą ktoś na nas po prostu wystawił i co robić w takim przypadku. KSeF tutaj niewiele zmienia, bo do tej pory też tak naprawdę każdy mógł na nas wystawić fakturę i to nie znaczy, że my ją od razu musimy opłacić. Możemy ją po prostu zignorować. W przyszłości ma być też udostępniona opcja zgłoszenia takiej faktury jako faktura skamowa. Niestety na ten moment, kiedy nagrywam ten film, czyli początek lutego 2026, jeszcze nie ma w sumie oficjalnie takiej funkcji. Poszedł komunikat, że będzie, ale jeszcze nie zostało nic tak naprawdę w tej kwestii zrobione. No ale będzie wtedy można ją zgłosić, że po prostu ktoś wystawia na nas faktury. Dodatkowo w aplikacji podatnika ma pojawić się opcja ukrywania takich faktur, czyli po prostu będziemy mogli schować te, które nas nie dotyczą, albo na przykład te, których nie chcemy księgować. Wiemy już o tym, że tak naprawdę każdy może na nas wystawić fakturę, no ale co w przypadku, jeśli my nie chcemy codziennie zaglądać do aplikacji podatnika albo nie mamy jakiegoś systemu księgowego, no i chcielibyśmy dostać informację o takiej fakturze. No i na ten moment tak naprawdę nie ma rozwiązania, które wysyłałoby jakiekolwiek powiadomienia o nowych fakturach w KSeF, czy to kosztowych, czy to na przykład przychodowych. Więc rozwiązaniem jest cykliczne logowanie się do własnych systemów, no albo też wiem, że niektóre systemy komercyjne umożliwiają taką opcję. Na przykład ja osobiście korzystam z Infaktu i dostałem informację, że jeśli faktura zostanie na mnie wystawiona w KSeF, to otrzymam powiadomienie na telefonie. Pomimo tego, że KSeF ma za zadanie oczywiście cyfryzację, to nadal wiele firm będzie chciało wydrukować wizualizację faktury z KSeF, także szybko Wam pokażę, jak można to zrobić. Wystarczy, że zalogujemy się do aplikacji podatnika. Ja Wam to teraz pokażę po prostu na środowisku testowym, więc możemy tutaj wrzucić sobie jakikolwiek NIP chcemy. Ja dodam sobie na przykład same ósemki i tutaj po kliknięciu uwierzytelnij zostaniemy przeniesieni do takiej aplikacji. Teraz jeśli wejdziemy sobie na listę faktur, no to pokażą nam się wszystkie różne testowe faktury, które ludzie po prostu wystawiają i tutaj sobie testują tą integrację z KSeF. No i jeśli chcielibyśmy pobrać taką fakturę, no to wystarczy, że wybierzemy tą, którą chcemy i naciśniemy tutaj na numer KSeF. Wtedy wyświetli nam się wizualizacja takiej faktury, no i my możemy ją pobrać na przykład tutaj do PDF-a. Teraz po kliknięciu Save ona trafi na nasz dysk, no i możemy sobie ją otworzyć w osobnej karcie, sprawdzić, czy wszystko się zgadza i po prostu w prawym górnym rogu kliknąć drukuj. Jeśli chcemy masowo je pobrać, to też jest taka opcja. Wystarczy, że zaznaczymy je sobie tutaj po lewej stronie, ale musimy pamiętać, że limit jest tylko do 10 faktur i następnie klikamy pobierz PDF i ona zostanie po prostu pobrana w paczce zip. Na grupach związanych z KSeF-em pojawia się dużo pytań o najlepsze systemy, które integrują się z KSeF, no i będą służyły do odbierania i do wystawiania faktur. Ja nie polecę Wam najlepszego, bo tak naprawdę <laughs> pewnie nie istnieje, ale mogę pokazać Wam te najpopularniejsze. Na pewno warto sprawdzić sobie fakturownię. Jest bardzo tania, integruje się z KSeF-em, możemy wystawiać faktury, możemy się łączyć też z innymi aplikacjami, także tutaj jest to warto sprawdzenia. Jest Infax, z którego ja sam korzystam i też personalnie polecam, bo integruje się z bankiem i ma super przejrzysty interfejs, także też możecie sobie tutaj sprawdzić Infact. Popularny staje się Comarch Betterfly, że również możecie sobie zweryfikować tutaj. No oraz jest też oczywiście firma, czyli też jedno z najpopularniejszych narzędzi, które tutaj normalnie integruje się z KSeF. Także polecam sobie przetestować tę aplikację i wybrać tą, która Wam odpowiada. Zauważyłem, że pojawia się dużo pytań dotyczących limitu 10 tysięcy złotych i zwolnienia z KSeF. Także tutaj mam dla Was kilka punktów, które wyszczególnię, które są najważniejsze w tych zasadach. Po pierwsze, limit dotyczy faktur na firmy, czyli jeśli ktoś wystawia na osoby fizyczne, to nie jest w ogóle liczone do limitu. 10 tysięcy złotych to kwota brutto, a nie netto, czyli cała w miesiącu.
No i co miesiąc tak naprawdę mamy reset tego limitu i obowiązuje on od kwietnia 2026 do grudnia 2026. No i działa to tak, że jeśli w jakimkolwiek miesiącu przekroczymy te 10 tysięcy złotych brutto, to każda kolejna faktura oraz ta, która tak naprawdę przekroczyła ten limit, już musi znaleźć się w KSeF. Ale to nie działa tak, że jeśli przekroczymy, nie wiem, w maju, to w czerwcu już nie musimy wystawiać. To jeśli raz przekroczymy, to już automatycznie wpadamy tutaj do tych faktur w KSeF. I poza tym tak czy inaczej od 2027 wszystkie faktury będziemy musieli tam dodawać. Czyli to jest po prostu taki limit dla mikroprzedsiębiorców, ale i tak, jeśli miałbym być szczery, to tak naprawdę łatwiej jest już zacząć wystawiać te faktury w KSeF, niż bawić się w comiesięczne liczenie, czy przekroczyliśmy ten limit, czy nie. Także ja po prostu polecam już sobie wykorzystać ten rok po prostu na wdrożenie się do KSeF-u i zaczęcie z niego korzystać. Czy istnieje jakaś opcja, która pozwala pobrać faktury z KSeF do Excela? Na ten moment bezpośrednio z aplikacji nie ma czegoś takiego, bo jeśli zaznaczymy sobie kilka wybranych faktur i chcielibyśmy na przykład, żeby to trafiło nam do Excela, no to nie ma takiej opcji, bo możemy sobie jedynie to pobrać do formatu PDF albo XML, ale ten XML zawiera bardzo dużo informacji i one są później nieczytelne w takim Excelu. Dlatego stworzyliśmy proste narzędzie, z którego możemy sobie pobierać faktury z KSeF do Google Sheets. Wystarczy, że wybierzemy NIP naszej firmy, następnie wybierzemy, jakie faktury chcemy pobrać, czy przychodowe i kosztowe oraz od kiedy, na przykład ja mogę tutaj wybrać od początku roku, oraz jeśli chcielibyśmy, żeby nowe faktury automatycznie nam się pojawiały w tym arkuszu, no to również możemy sobie ustawić częstotliwość zaciągania takich faktur. No jeśli mamy coś takiego skonfigurowane, to naciskamy kontynuuj i po kilku sekundach po naciśnięciu utwórz i aktywuj będziemy mieli gotowy arkusz z fakturami. Możemy zobaczyć, że nasze faktury trafiły na dysk. Mamy tutaj informację o numerze, o dacie wystawienia, nazwie sprzedawcy, NIP-ie, tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy. Później na przykład do zsumowania wszystkich kosztów albo przychodów, do przeprowadzenia jakichś analiz albo do zrobienia jakichś wykresów. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to polecam przetestować kseftools.pl. Pojawiają się pytania o paragon z NIP do 450 zł i o to, czy on musi znaleźć się w KSeF. No i odpowiedź jest nie. W 2026 nie musi być w KSeF-ie, ale pamiętajmy o tym, że od 2027 Właśnie coś takiego jak ta faktura uproszczona nam znika, nie będzie czegoś takiego. Także wtedy, jeśli poprosimy o fakturę nawet na coś drobnego w sklepie, no to ona z automatu będzie nam trafiała do KSeF. Jest sporo wątpliwości o faktury dla kontrahentów z zagranicy i o to, czy mają być w KSeF-ie, czy nie. Jeśli chodzi o faktury przychodowe, czyli te, które my wystawiamy, no to oczywiście taka faktura ląduje w KSeF, my po prostu sobie wpisujemy dane takiego kontrahenta i przesyłamy ją do KSeF-u, ale jako że oni nie mają dostępu do naszego systemu, no to musimy ją przesłać starymi metodami, czyli na przykład w formie PDF-u na maila. A jeśli chodzi o faktury kosztowe, czyli te, które oni na nas wystawiają, no to tak samo oni nie mają dostępu do KSeF, więc nie mogą takiej faktury wrzucić tutaj za nas. No, my też kosztowej nie możemy tak naprawdę wrzucić do KSeF, więc ona będzie poza KSeF, ale my normalnie sobie możemy ją później zaksięgować w kosztach. Dobra, w tym materiale to tyle. Dajcie znać, czy chcecie część drugą, czyli kolejne 10 najpopularniejszych pytań. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!